jedenastego lutego wchodzi w życie ustawa o ubezpieczeniach O C pojazdów. Przede wszystkim zwiększono kary za brak aktualnego O C i będzie to sześćset złotych, jeśli przerwa nie jest dłuższa niż trzy dni, tysiąc pięćset za brak do dni czternastu i trzy tysiące powyżej dwóch tygodni. O czym jeszcze muszą pamiętać kierowcy? O tym, że jeśli nie wypowiedzą umowy co najmniej jeden dzień przed jej zakończeniem, to automatycznie zostanie ona zawarta na rok następny. Musimy to zrobić osobiście na piśmie lub listem poleconym. Możliwe jest wypowiedzenie takiej umowy, niestety za okres ochrony kierowca musi zapłacić. Co w przypadku sprzedaży auta? Umowa nabyta z samochodem rozwiązuje się z jej końcem. Tu nie ma automatycznego przedłużenia na rok kolejny. Sprzedawca musi w ciągu czternastu dni powiadomić ubezpieczyciela o tym fakcie. Ale i na ubezpieczyciela nałożono obowiązki. Między innymi musi na dwa tygodnie przed upływem terminu ważności polisy poinformować nas o tym, a także o wysokości składki na rok kolejny. Właścicielowi auta przysługuje też zwrot składki za niewykorzystany okres ubezpieczenia. Pieniądze musi otrzymać najpóźniej czternaście dni od złożenia wypowiedzenia.
Podczas wcześniejszych sesji